Dzisiaj pokażę wam jak zrobiłem takie super ekstra CB radio do Eurotracka, Farming Simulator, Discorda, Train Simulator, Microsoft Simulator i wszystkich simulatorów gdzie wykorzystuje się radio komunikacje. Jeżeli jesteś zaciekawiony jak to działa, jak to działa w praktyce i jak to zrobić i jak to zrobić samemu, to koniecznie zobacz ten odcinek do końca. Okej, okay, w wielkim skrócie wygląda to mniej więcej tak, że tu mamy całe CB radio. Jak je zrobiłem i tak dalej, pokażę w drugiej części tego filmu, a teraz pokażę po prostu jak to działa. Oczywiście mamy sobie tu pokrętło, od którego możemy włączyć całe CB radio, jak i możemy oczywiście regulować sobie głośność. Te przyciski jeszcze nie są zaprogramowane, ale oczywiście będą mogły być zaprogramowane. Zielona lampka oznacza, że radio działa i jest gotowe do odbioru. Ale gdy pojawi się na przykład czerwona lampka, oznacza, że nadajemy na tym radio. Cześć kochani, bo jest taki portal Eneba. I tam można kupić sobie gry po totalnej taniożce, bez przepłacania na Steamie i w sklepie. Dodatkowo znajdziecie tam specjalną kategorię symulatory, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Ja razem z Mysocialem robimy tam zakupy. I ty też musisz. Te całe radio ogólnie posiada dwa kable USB. Jeden kabel USB jest od y, karty dźwiękowej, która obsługuje te całe sybiaty, a drugi jest od y, naszej gruszki, która pozwala nam włączyć y, możliwość gadania normalnie w grze jako przy oddzielny przycisk. Bardzo ważnym aspektem jest to, żeby w grze ustawić, żeby nam wysyłało dźwięk na komunikaty głosowe, jak i pobierało dźwięk z komunikatów głosowych z tej karty dźwiękowej, którą jest te właśnie CB Radio. Fajne jest to, że gdy ja jadę sobie w EuroTraku, to słyszę wszystko, to cały dźwięk silnika w słuchawkach. W mikrofonie tego na przykład nie słyszę, tu w otoczeniu tego nie słyszę. Mogę oczywiście ten dźwięk Eurotraka puścić sobie również na głośniki i tak dalej. Ale dźwięk gadania ludzi nie będę słyszał, nie będzie słyszalny w moich słuchawkach, tylko będzie słyszalny całkowicie w oddzielnym urządzeniu, jakbym naprawdę komunikował się przez radio. Ja teraz będę operował tym mikrofonem i zobaczcie, że dźwięk silnika słychać tutaj w tych słuchawkach, ale tutaj dalej już tego dźwięku nie słychać. Ale teraz sprawdźmy, jak słychać dźwięk z naszego Sibiradia, bo zobaczcie, że w naszych słuchawkach tego słychać nie będzie, ale ja teraz sobie spróbuję powiedzieć coś na SibiRadio. Halo, halo, jak mnie słychać na radyjku, jak mnie słychać na radyjku? Bardzo dobrze. Śla. Widzicie? I teraz przyłożę wam mikrofon do słuchawek i zapytam jeszcze raz o to samo. Halo, halo, jak mnie słychać na radyjku, możecie powtórzyć? Bardzo źle. A jakbyście mieli to do czegoś porównać, to do czego byście porównali? Do twojej matki. Wam dzisiaj dzień mija kochani. Minaj najgorzej Gdzie teraz wy sobie lecicie? Jakieś konwoje dzisiaj może będą? O mnie tak? Do Holandii. O, no to powodzenia, szerokości. Dobra, ja będę się rozeznał z artyka. Cześć Bajo. Nera. Dobra, teraz Wam pokażę mniej więcej, jak wyglądają te łączności w praktyce w różnych grach. Wyspawo 340, 2 golewa od Red Rapid 340, level by Rapid, 4, uh, control to, uh, to 360 Warsaw radar, Wizard 410, uh, radio check, radio check Wizard 410, reduce 7 by 5 21350, do Tomy, słów jak nie słychać? Zajdę, 1350, jak jest dobrze 21650, gotowe do podania analizy? 2650, słucham EP 07, y, pośpieszny Vmax, 125 km na godzinę. Przyjąłem, oddaję manewr w perony. Wyraz odbędzie się na zastęp zastępczy na tor szlakowy numer 1 z powodu grabów sceneria off. Całą konstrukcję tworzenia tego CB Rady. ja mogę podzielić takie na trzy części. Pierwsza część to tworzenie gruszki. Gruszka, która będzie miała możliwość podłączenia do naszego pc ta To już kiedyś taki film robiłem, możecie to zresztą zobaczyć na moim kanale, ale stwierdziłem, że zmodernizuję ją w ten sposób, że gdy kliknę przycisk mowy na tej gruszce, to również będzie się załączał jakiś przycisk mowy na przykład w mów na przycisk na przykład w Discordzie, czy w Eurotrack Simulator 2, czy w Trackers MP, czy w wszelakim symulatorze. Do tego oczywiście potrzebowałem takiego małego Czujnika końca, który przymocowałem w środku gruszki, kable wyprowadziłem na zewnątrz, a następnie podłączyłem to do Arduino Leonardo, które po prostu komputer um, identyfikuje jako oddzielny kontroler pad. No i normalnie ten przycisk nam działa jako przycisk oddzielny w komputerze. Później znalazłem sesji radio, która ogólnie już nie działa i cały środek, wszystko co ono tam w środku miało, całą elektroinkę wywaliłem z niego, odkręciłem wszystko i została można powiedzieć sama obudowa, no i ta część przednia z tym panelem, yy, przyciskami i tak dalej, no to to akurat zostawiłem. Następnie e, potrzebna mi była zewnętrzna karta dźwiękowa, za którą dałem 25 zł. No i głośnik, plus do tego głośnika wzmacniacz. E, wzmacniacz. Do głośnika przylutowałem wzmacniacz. E, no i później e, na wyjściu dostałem, oczywiście, zwykłe, jakby takie złącze słuchawkowe, które podłączyłem do, e, do tej karty dźwiękowej. Więc teoretycznie już miałem głośnik taki po prostu e, na jacka który mogłem sobie podłączyć nawet do telefonu i sobie da nim słuchać muzyki. Ale ja podłączyłem ten wzmacniacz do zewnętrznej karty dźwiękowej żeby po prostu wszystkie dźwięki, jakie ktoś do mnie będzie gadał e, w różnych grach, żeby właśnie wchodziły do tego głośnika w CB Radio. Następny etap, jak już miałem zrobiony elegancko głośnik i miałem zrobiony mikrofon, przez który mogłem gadać do ludzi, e, to podłączyłem ten mikrofon e, do e, tej karty dźwiękowej, żeby to też był to, totalnie zewnętrzny mikrofon i żeby też ograniczyć ilość kabli. Więc teraz e, mój mikrofon i mój głośnik był totalnie zewnętrznym urządzeniem dźwiękowym, które mogłem zawsze wybierać w różnych grach. Oczywiście musiałem tam w tym pojemniczku upchnąć jeszcze yy, yy, jeszcze Arduino, żeby to wszystko działało. No, troszeczkę ciasno się zrobiło w tym boksie, ale jakoś udało mi się to wszystko jeszcze klejem na gorąco posklejać, żeby to się w środku nie ruszało. Zamontowałem również dwie yy, diody LED. Jedna się zapala, gdy używam właśnie yy, mojego mikrofonu, a zielona się świeci, gdy po prostu yy, włączone jest CB radio. Ogólnie mechanika tego nie jest trudna. Po prostu zewnętrzny głośnik sobie zrobiłem, zrobiłem sobie zewnętrzny mikrofon i połączyłem yy, Włączyłem to wszystko y, kartą dźwiękową. No i oczywiście wszystko sobie później skręciłem. Y, to się zmieściło. Oczywiście, gruszka ma też drugi kabelek, właśnie który, który łączy się z naszym Arduino, które wysyła później sygnał, że kliknięcie gruszki y, działa jako kliknięcie oddzielnego przycisku. Podłączamy sobie te dwa USB, no i nam wspaniale te całe CB-Radio działa. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba takie CB Radio, jak oceniać od 0 do 10 taki projekt, czy zrobicie sobie taki projekt e, oczywiście samemu e, w waszych domach. Jeżeli tak, to będę bardzo zadowolony. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jaki kolejny projekt wam zrealizować, bo mogę oczywiście takich projektów realizować bardzo dużo i bardzo wszelakich. I dalej urozmaicać swój asortyment do gry symulacyjnej, żeby naprawdę poczuć się mega realnie i mega symulacyjnie, bo te CV radio podczas jazdy jest po prostu fenomenalne. Zasubskrybuj ten kanał, jeżeli chcesz więcej takich ciekawych filmów o ciekawych sprzętach do symulatorów. Yy, I zostaw oczywiście też łapkę w górę, która mi oczywiście pomoże w rozwoju tego filmu i tego kanału. Wbijaj U. również na naszą grupę na Discordzie Kuchenna Flota Maestrza 24, bo tam o tym wszystkim mogliście się dowiedzieć trochę wcześniej. Ja tam też z Wami testowałem te radyjko, więc naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam. To wszystko w tym filmie. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. No i do następnego. Trzymajcie się. Cześć, Narka.